To jedyny powód, dlaczego jeszcze stąd nie uciekliśmy. Postanowiliśmy sprawdzić, czy damy radę polubić zimę w Polsce i zrobić coś więcej niż tylko przetrwać do wiosny albo uciekać w cieplejsze miejsca.
Tu nic nie widać kompletnie.
Wygląda bardzo zamknięte.
No, jest to przygoda.
Mamy czterdzieści osiem godzin. Żeby nie było nudno, przygotowaliśmy checklistę. Jeśli nie odhaczymy wszystkiego, wracamy do domu i nie wychodzimy do marca.
Ale dzisiaj jest piękny dzień.
Zanim zrobiło się tak, musieliśmy przetrwać to.
Oczywiście bardziej niż lekko spóźnieni ruszamy w drogę, mając nadzieję, że zdążymy przed zachodem słońca i nie będziemy łazić po ciemku.
Spróbujemy pierwszy raz raczki. Nie wiem, czy są dobre.
To jest jedyny equipment, jaki mamy ze sobą mądry, więc oby były dobre.
Ale to są L, a nie wygląda jak L.
Pomagają?
Zobaczymy. Pa, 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 pa.
Jeszcze raz! Nic nie widzę. Co?
Są idealne.
Pa, jak tam jest pod górkę.
Idziemy szybko, bo Weronika trochę się boję, że będzie ciemno dzisiaj. No to czyli musimy biegać.
Jesteśmy w połowie drogi, ja już nie mam siły.
Pijemy herbata!
Tak, co ty robiłeś tymi ręcoma do góry?
A?
Co to było za...
Bo boli mój nek, bo tutaj mam aparat przychowany.
A ja myślałam, że ty masz taki brzuszek po prostu. He, he, he.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, he, he, he. Dawaj ten herbata, dawaj, dawaj.
Amore... Nie wiem, czy dam, nie wiem.
Smakuje trochę jak wino na Christmas targ.
Ona ma być jakaś rozgrzewająca, witaminowa.
No.
So far ten spacer ma efekt odwrotny od zamierzonego, bo nie czuję wcale, żebym lubiła tą zimę jakoś bardziej. Nawet nie mamy czasu na przystanek, ja jestem głodna, bo cały czas biegniemy, żeby zdążyć przed tym zachodem słońca. A ja upiekłam ten chlebek bananowy i on czeka w plecaku. Marco na mnie gwizda, sprawdzając, czy żyje.
Musimy zrobić przerwę, bo ja już nie dam rady. Patrz, jak tobie włoski zamarzły, ojejku.
Co mam? Smrażone włoski.
Takie małe igiełki. Zjemy to burrito. Ja tak strasznie chcę coś zjeść, zdjąć ten plecak.
No zjemy to. O, zobaczymy, czy to jest macie.
Czy nie zamarzło?
Ja zimno tylko.
Mega zimne.
Fazolka są trochę smażone.
Smażeni są.
Smrażone.
O.
Ale zjemy też na schronisko, no.
Mhm. Prawie jesteśmy. I ja się tak bałam o zachód słońca. Jakiego słońca? Jak tutaj nie ma słońca? Tu nic nie widać kompletnie. Nic. Nic. I coś tu jest, widzicie? To może to jest.
Wygląda bardzo zamknięte.
Idę zobaczyć, czy to jest to. Chyba tak.
Fiu, fiu, fiu.
Mamy cały pokój dla siebie.
Ale klimacik tutaj jest.
No, fajne.
Fajne.
Jak cieplutko w ogóle.
O, w końcu.
A i mamy tutaj view, a ja myślałam, że to okno jest zaklejone, bo ono takie białe.
No, no.
Rozbieramy się i idziemy coś zjeść. A ma tam oliwki?
No.
Dlaczego ma oliwki?
Bo jest ta ale italiana.
Ala Italiana, bo oni wiedzieli, że ty jesteś Italiana.
No, może być. Ale wow.
Dostaliśmy taką pościel, żeby sobie ubrać i jesteśmy mega zmęczeni, przynajmniej ja jestem mega zmęczona, bo to zimno po prostu inaczej się zachowuje. Mnie się wydawało, że taka traska pięć i pół kilometra czy coś takiego, dwie i pół godzinki, easy peasy, lemon squeezy, a tutaj taka niespodzianka, że w zimie to jest taka męczarnia, bo nie dość, że nie da się robić postój, no w sensie da się, można robić postój, ale za chwilę po prostu ręce i nogi są takie skostniałe, nieprzyjemne i robi ci się tak zimno, więc nie było to najprzyjemniejsze, ale nie było też źle, bo jest pięknie. No niestety tutaj na górze nic nie widać, bo jest mgła, więc na razie mamy więcej minusów niż plusów, ale zobaczymy dalej.
Dziękuję.
Dzień dobry. Jest dziewiąta, wyspaliśmy się przepięknie. Był taki moment, że wczoraj chcieliśmy pomyśleć o wstawaniu na wschód słońca i całe szczęście nie wstaliśmy, bo za oknem wygląda tak. Nie ma słońca po prostu znowu.
Na maśle jajecznica, proszę.
Bo dzisiaj mamy do drugiego schroniska z cztery kilometry. Niedużo w każdym razie, ale chcemy podejść jeszcze na punkt widokowy, licząc na to, że coś zobaczymy.
Tylko dwa godziny.
Także let's go! Trochę jesteś ninja. Minęliśmy tutaj schronisko. Tu jest nasz żółty szlak. I co, Marco, nikt tędy nie szedł?
Jesteśmy pierwsi.
Przecieramy drogę. Ciekawe doświadczenie.
Let's discover Polska.
Trochę takie, jakbyśmy byli explorers. Dzisiaj już jest sto razy lepiej, bo nie idziemy cały czas pod górkę, tylko idziemy po płaskim albo czasami delikatnie z górki. Nie jest tak, no nie wiem, mroźno, jest mroźno, ale coś mi się jakoś bardziej podoba dzisiaj. Może przez to właśnie, że nie idziemy pod górkę. No i w ogóle wyspaliśmy się, więc jest łatwiej. No jest to przygoda. I to, że przedzieramy szlak, to też jest fajna przygoda. Nie ma nikogo, jest cisza, tylko my i ten śnieg. I tutaj nie sypie!
Co to znaczy, że sypie?
Że śnieg tu nie sypie, tu jest taka safe space.
To jest jakieś um umbrella. Ja, by the way, szukam polecenie na rękawiczki. Czy są jakieś rękawiczki, które nie są tak grube, a nie są też takie małe, że będzie zimno, ale coś practical. Yo, hello, what's up? Żartuję.
czterdzieści pięć minut do schroniska na hali Boraczej. Stamtąd mieliśmy jeszcze iść na punkt widokowy, ale na pewno teraz nie pójdziemy, bo ja zamarzam. Po prostu jest tak zimno!
Pierwszy raz podczas tej wycieczki jakiś widok widać. Tam jest schronisko, nie wiem, czy wy widzicie, ale my trochę widzimy. I zostało nam jeszcze chyba z dziesięć minut. Jesteśmy w drugim noclegu i mamy w ogóle dwuosobowy pokój. Mimo że jak rozmawiałam z panią przez telefon ze schroniska, to miał to być czteroosobowy pokój z opcją taką, że spróbują dać nam ten najmniej uczęszczany, żebyśmy spali sami, a dostaliśmy dwuosobowy, więc bardzo fajnie. Ale jest maleńki, ale jest super, e, podoba nam się, jest cozy. Tak jak babci Jadzi?
Mhm.
Tak?
No.
Placki są zajebiste.
No.
W ogóle dziwne, ale schronisko zamknęli o szesnastej, więc od szesnastej, jeżeli ktoś tutaj przychodzi tak późno, to już na przykład, no nie wiem, nie, nie ma jak spać. Bo jak my sobie zarezerwowaliśmy przez telefon wcześniej, to pani dzwoniła do mnie po drodze, o której będziemy, żeby być pewnym, że będziemy mieć ten pokój. A jakby ktoś przyszedł teraz, licząc na to, że będzie tu spać, to trochę przypał, nie?
No co to było?
Biegnę na dwór, bo okazało się, że dzisiaj wyszło słonko i widać wszystko. Wow. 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 I to jest co we've been missing out cały dzień wczoraj. Niesamowite, że mogło być jeszcze piękniej. This is proprio different level of beauty, Jesus.
Patrz, jakie piękne tutaj jest.
Niesamowite to jest.
A wczoraj nic było tutaj.
Widziałeś to słonko? To jest wschód jeszcze.
Co kupiłeś, Weruś?
Kupiłam mapkę, żeby wam wszystko pokazywać. Pewnie już widzieliście, no ale dopiero ją kupiłam. Wow, wow, wow.
Od razu inaczej się człowiek czuje, jak jest taka pogoda, bo wyszliśmy i ja po prostu jestem taka szczęśliwa, morda mi się cieszy. Niesamowite. Super jest. Boże, szkoda, że tak nie było cały czas, ale może tak miało być po prostu, żebyśmy docenili to.
Ale dzisiaj jest piękny dzień. I my idziemy do auta. Ale jest słonko i widzisz niebo. I ja nie wiem dalej, co to za piosenka. <laughs> Ja mówiłem, że kiedy będzie czterdzieści, trzy zero years old, ja będzie śpiewa piosenka. Pamiętasz? Powiedziałem to, ale, ale teraz mam trochę e, mixed feelings, wiesz? No, ja mam pomysł do zrobienia coś, wiesz, trzy języku. Po włosku, po polsku, po angielsku.
Trzy języki. Proszę bardzo, gourmet.
Amaretti.
Prosto z Włoch te amaretti przyjechały z nami. Mamy jeszcze całą paczkę w domu. Starczy nam do następnego wyjazdu do Włoch, żeby zrobić zaopatrzenie. Czajcie to jakby mieć taki widok z domu, bo tutaj ktoś mieszka, czy tam ma domek po prostu wakacyjny i wychodzisz, a tutaj takie coś? Zazdro. Ja to bym chciała taki domek i nie byłby to domek wakacyjny, tylko domek całoroczny, bo bym tutaj siedziała wszystkie momenty, które spędzamy w Polsce.
No tak, bo tutaj zawsze jest piękny, nie? Tutaj śnieg jest piękny, kiedy jest lato, jest przepiękny.
Berlingo całe zasypane, poverino. Odśnieżamy. Brawo! Za pierwszym razem wystartowałeś. Czy było warto?
Czy było warto?
Tak było warto!
Tak było warto!